Borderlands trzy, recenzja PlayStation cztery Pro. Tytuł dzisiejszego filmu taki jest. Zaczniemy sobie króciutkim wstępikiem na temat, na temat serii, można powiedzieć już Borderlands. A potem przejdziemy do podpunktów, zajmiemy się tą konkretną częścią wydaną trzynastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zaczynamy, nie przedłużamy, bo dzisiaj zajmujemy się grą wyjątkową, można powiedzieć. Borderlands jest swojego rodzaju już kultowym tytułem, rozpoznawanym przez miliony graczy na całym świecie. Gra jest typowym shooterem pierwszoosobowym z elementami R P G. To połączenie dało świetny efekt, pozostając w pamięci wielu graczy. Dodatkowo gra oferowała ciekawą grafikę trzy D utrzymaną w stylistyce cel shading, która sprawiała narysowanie, takie narysowanie odręczne jakby tej grafiki i ten element również jest wizytówką serii Borderlands. Pierwsza odsłona gry to wychodzi w roku dwa tysiące dziewiątym za sprawą Gearbox Software. Tematyka gry obraca się wokół planety Pandora. Chodzą pogłoski, że gdzieś pod powierzchnią Ziemi znajduje się schron, w którym są bogactwa.
I'd like to know who I'm working with. What made you decide to be a Vault
My jako członek drużyny wyruszamy w teren. Borderlands dwa wychodzi w dwa tysiące dwunastym roku i ponownie zabiera nas na Pandorę. Tym razem naszym zadaniem jest stawić czoła Handsome Jackowi. Ponownie mamy do czynienia z podobną mechaniką znaną z pierwszej odsłony. Siedem lat oczekiwania przynosi trzecią pełnoprawną kontynuację. Borderlands to nie tylko trzy części, to jeszcze szereg spin-offów, jak choćby Legends, Borderlands The Pre-Sequel czy chociażby Handsome Collection. Tak czy inaczej, każda wydana zawsze oscyluje wokół dobrze znanych elementów. I tyle kątem wstępu, które wam, który napisałem i przeczytałem wam teraz. I przejdziemy sobie już konkretnie. Wypunktowałem tutaj parę takich pomocniczych, e, elemencików, których się będę trzymał, żebym czegoś nie przegapił, nie zapomniał. A zaczniemy sobie od ceny, bo tu jest ciekawa sprawa, bo mamy tak, no cena gry w dniu premiery to jest tak, od dwieście trzydzieści do dwieście siedemdziesiąt złotych jest cena, jest to cena za wersję podstawową, która nie zawiera nic poza jakąś tam, jakimś pakietem skórek tam. To jest takie, praktycznie nic nie mamy, tak? Potem trzysta trzydzieści złotych to jest wersja Deluxe. Ale jest jeszcze wersja Super Deluxe, która kosztuje jedynie czterysta pięćdziesiąt złotych. Plus jeszcze są wersje kolekcjonerskie z różnymi bzdetami, one już pewnie kosztują grube pieniądze. Gra jest w języku angielskim, voice acting i napisy są po angielsku, więc trzeba troszeczkę języka znać, żeby w tej grze się móc odnaleźć, bo bez tego ani rusz niestety. Także ja mam wersję tą oczywiście najbiedniejszą, Dałem za nią dwieście i tak siedemdziesiąt złotych, ten górny pułap taniej, tej najtańszej, można powiedzieć, wersji. Pieniądze małe to nie są, przyznam. No ale jak widać, można wydać na grę jeszcze więcej. Przejdźmy do podpunktu zatytułowanego grafika. PlayStation cztery Pro, gra ma w ogóle wsparcie dla PlayStation cztery Pro, daje możliwość a, wyboru pomiędzy, mamy dwie opcje ustawienia grafiki, mamy albo tysiąc osiemdziesiąt p sześćdziesiąt F P S ów, albo cztery K trzydzieści F P S ów. Ja tutaj rekomenduję zdecydowanie ten pierwszy, e, wariant, ponieważ, dlaczego ponieważ? Ponieważ to w, w cztery K te trzydzieści F P S ów no trochę przeszkadza, to kuje po oczach ta ślamazarność tej animacji i szczerze powiedziawszy gram na tysiąc osiemdziesiąt, ale płynnie w sześćdziesięciu, no w takiej grze dynamicznej no to musi śmigać, to musi wszystko ładnie płynąć, także zdecydowanie zalecam to ustawienie. A cztery K no można sobie zobaczyć, jak to chodzi, no może ktoś będzie akurat zainteresowany, natomiast dużo przyjemniej gra się w tej niższej rozdzielczości, ale płynniej. Sama grafika jest całkiem, no można powiedzieć, ok. Cel shading robi robotę i nawiązuje do starych, dobrze znanych no, poprzednich części. Tekstury na takim poziomie, powiedzmy, no, poprawnym, może dobrym, na pewno wyżej bym ich nie ocenił, ponieważ czasami się wysypują, nie są zbyt ostre i widać tutaj gdzieniegdzie różne nieprzyjemne obrazy. Mamy możliwość oczywiście konfiguracji efektu H D R w przypadku Pro, no bo też go możemy ustawić na zasadzie oczywiście ostrości, tak, <clears throat> nasycenia. Jest to prosta konfiguracja, na samym początku gry można to zrobić. No i mamy jeszcze, e, w zasadzie dopisałem sobie cykl dobowy, no to w, tutaj w podpunkcie grafika do cykl dobowy, może niekoniecznie, natomiast go tutaj z-, umieściłem. Tak, jest cykl dobowy, oczywiście dzień, noc. Ładnie to wszystko fajnie wygląda. Ogólnie grafika, no cel shading, no nie? No więc, yy, no wszystko wygląda no, fajnie, poprawnie. Dobrze się na tą grę patrzy i przyjemnie, płynnie się w nią też gra. Oczywiście, jeżeli gram na sześćdziesiąt F P S, a nie na wariancie trzydzieści. No dobrze, mam co dalej? Menu. Raczej proste z założenia, ale trzeba chwilę czasu, aby opanować różnorodność, jaką gra oferuje. Menu podzielone jest na log, na mapę, na inwentory, na skills. No to proste generalnie podział. Chyba nikogo tutaj to nie zaskoczy i nie zszokuje.
Eee, natomiast trochę trzeba po-, podłubać, bo to, to, mówię, to, to ma takie naleciałości ta, ta gra takiego R P G, więc tu troszeczkę dłubaniny jest. No jest dużo broni, jakichś różnych gadżetów, z którymi będziemy obcować. Dobrze jest się z tym zapoznać, trochę będziemy wajchować tymi elementami, przekładać. E, dobierzemy sobie odpowiedni po prostu odpowiednią broń do naszych, nie wiem, potrzeb, umiejętności, z poziomu i tak dalej, bo to wszystko jest warunkowane, więc chwilę czasu na to potrzebujemy, natomiast nie jest to trudne, odnajdziemy się w tym, myślę, bez problemu, każdy się powinien odnaleźć. No zwłaszcza jak ktoś w ogóle jeszcze grał w poprzednią odsłonę, no to już w ogóle tu żadnego problemu mieć nie będzie. Dalej, do wyboru cztery postacie, a każda z nich jest unikatowa i posiada własne skille. Mamy do wyboru Zane, Amara, F L cztery K oraz Moze. Możemy grać samotnie lub w drużynie czteroosobowej w trybie kooperacji, więc no tak, zgadza się. Jest czwórka bohaterów, wybieramy sobie jednego, on ma swoje drzewko umiejętności, swoje skille, które mu, których będziemy, na pewno będziemy używać, bo nie ma opcji, żeby z nich, z nich nie korzystać podczas gry. Już zwłaszcza na wyższym poziomie trudności, ale na tym niższym też. Bardzo są przydatne te skille, nie będę opowiadał co i jak, sobie każdy zobaczy, o co chodzi. One są one naprawdę niezłe i bardzo przydatne. Eee, co ja to chciałem jeszcze? Aha, tak, tryb kooperacji. Tak, no możemy w drużynie czteroosobowej śmigać oczywiście z jakimiś kolegami, jeżeli mamy. Tak, niektórzy no, mają kolegów, a niektórzy nie mają. Ja mam kolegów, ale takich, którzy nie grają, więc gram samotnie niestety i no cóż, co zrobić. A z obcymi nie będę grał. E, no więc śmigam samotnie. Oczywiście myślę, że lepszy fun by był grając w drużynie, no nie, zwłaszcza przy jakimś bossie, jak trzeba będzie go pokonać, to ekipie raźniej by było. No ale można grać też w grę samotnie, także spokojnie dla pojedynczego gracza kampania również jest jak najbardziej tu dostępna. Gra podzielona jest na misje główne oraz szereg pobocznych zadań. Za owe dostajemy expa, za ten z kolei pozwala nam, ten z kolei pozwala nam ulepszyć nasze skille, naszych bohaterów w zasadzie. No i fakt, no są misje główne i są misje poboczne. No, czy kogoś to dziwi? No raczej nie. Nie jest to jakaś, jakiś wow, jakiś, jakaś nowość w ogóle, czy w Borderlandsach, czy w ogóle w jakichkolwiek takich pierwszoosobowych shooterach. To jest normalne. Jest tutaj w tej grze bardzo dużo misji pobocznych, jest ich multum, różnych zleceń, gdziekolwiek się nie ruszymy, a ob-, obszary są tereny spore. Tu są dziesiątki jakichś rzeczy do robienia, więc tu naprawdę jest co robić w tej grze. I to nie jest źle, tylko to jest jak najbardziej na plus. Borderlands to rozległe przestrzenie usiane wrogami oraz ciekawymi lokacjami, gdzie będziemy zdobywać różne pierdoły czy odkrywać easter eggi, z których właśnie Borderlands słynie. W Borderlandsach zawsze easter eggi były. Były ciekawe, można je było odkrywać. To nie to, że w Borderlands jest jedyną grą, w której są easter eggi, bo jest multum gier, które je posiadają, a natomiast Gdzieś mi się tak zakodowało, że Borderlands to są właśnie easter eggi. Nie wiem dlaczego, ale tak jest.
That's called a red chest in bandit speak.
No więc obszar, obszarne oczywiście są tutaj przestrzenie, po których się będziemy poruszać.
Probably 'cause of blood or something. Bandits are happier about blood than a tick on a
Jest gdzie chodzić, jest gdzie jeździć, nie będziemy na piechotę, możemy też pojazdem, który albo zakosimy, albo możemy mieć na własność i sobie przy odpowiednich stacjach odzyskiwać.
They're usually hidden pretty good, though, so you'll have to really search 'em out.
Możemy przywołać sobie ten pojazd, no żeby nie dylać na piechotę, tylko szybciej się przemieszczać. Także no jest tutaj po prostu na co patrzeć, gdzie chodzić, co robić. Także spokojnie, spokojnie. A broni jest cała masa do konfigurowania, odkrywania, więc no naprawdę zabawa na pewno jest to na naście czy nawet dziesięć godzin spokojnie. Co sobie na koniec napisałem, to błędy w grze, które zauważyłem i one dotyczą bardziej chyba samej grafiki, czyli brak antyaliasingu momentami. Gdzieś na cutscenkach, na zbliżeniach lubią się krawędzie wyząbkować. Niestety. Nie nagminnie, nie razi to po oczach, natomiast no jest to gdzieś tam niedociągnięte. Doczytywanie tekstur oraz ich wyostrzanie. Może to w jakiejś aktualizacji poprawią, natomiast teraz z tego Day One Patcha po przeinstalowaniu gry, no jest, mówimy o tym momencie, kiedy na przykład odpalamy grę, tak, z-, wchodzimy, dajemy kontynuuj i nam się zaczytuje. I ten pierwszy moment, kiedy się pojawia no już nam świat przed oczami, no to tekstura podłoża czegoś jest taka rozmyta, jakby ktoś tam się zżygał i ona dopiero się wyostrza wprost na naszych oczach. I wygląda to źle i niefajnie, natomiast więcej jakichś tam błędów nie przyuważyłem. Mówię, może to będzie w jakiejś łatce poprawione. Także tak wygląda nowy Borderlands, nowy, stary w zasadzie Borderlands trzy. No jest to gra taka, nie jest to gra rewolu-, nie jest to część na pewno rewolucyjna, bo ona nawiązuje do, silnie do dwójki i kontynuuje, można powiedzieć, dalej tą wspaniałość tej serii. Zostało wszystko podtrzymane i dobrze, i dobrze to wszystko wygląda. Fajnie się w to gra. Jestem zadowolony, że kupiłem i nie żałuję, że wydałem tyle pieniędzy. Ale więcej bym nie chciał na pewno na żadne deluksy, super deluksy i kolekcjonerskie. Gra, myślę, dla tych, co grali, dla fanów, no to jest must have. Dla tych, co nie grali, no mogą sobie zagrać, czemu by nie, ale dobrze było jakąś fabułę znać, no bo jednak tu wątek fabularny gdzieś jest silnie nakreślony i jest on dość istotny i dość fajny, więc mówię, tak, to, tak, tak, tak się ta gra prezentuje. No i cóż więcej, no zachęcam Was do pogrania, do podzielenia się oczywiście waszymi e, opiniami w komentarzu. Także dziękuję jak zawsze za wysłuchanie, za obejrzenie, za po prostu to, że poświęciliście swój czas. Zostawiam Was z tym tematem, a my słyszymy się już w jakichś następnych grach. Także tyle. Dzięki jeszcze raz i do następnego.